Rozpoczął się kolejny rok szkolny, a co za tym idzie kolejny sezon najmłodszych piłkarzy. Stowarzyszenie Inicjatywa Arka Gdynia prowadzi nabór do najmłodszych roczników drużyn piłkarskich. Rozmawiamy z Tomaszem Bobrykiem. Mam, mam pytanie, do kiedy trwa nabór, gdzie się należy zgłaszać i do jakich roczników skierowany jest tak naprawdę ten nabór?
Witam Państwa. Co roku rozpoczynamy nabór w miesiącu kwietniu nowego rocznika sześciolatków, czyli w tym roku wystartowaliśmy z rocznikiem dwa tysiące osiem. Jest to najmłodszy rocznik, który zapraszamy do regularnych zajęć sportowo-rekreacyjnych, bo nie są to zajęcia stricte piłkarskie, są to zajęcia, które mają ukierunkować dziecko na zainteresowanie sportem, piłką nożną przede wszystkim. I zapraszamy oczywiście po wakacjach, czyli w tej chwili mamy wrzesień, do połowy listopada na zajęcia na boiskach otwartych, roczniki dwa tysiące piąty, dwa tysiące szósty, dwa tysiące siódmy i dwa tysiące ósmy.
To może jeszcze takie jedno pytanie. Jak może bardziej to, to interesuje rodziców. Jak często odbywają się treningi? Jak często ci najmłodsi zawodnicy trenują?
Tak jak mówię, no nie są to treningi, są to zajęcia sportowo-rekreacyjne ukierunkowane właśnie na zainteresowanie sportem. Dwa razy w tygodniu spotykają się roczniki dwa tysiące siódmy i dwa tysiące ósmy, natomiast starsze dzieci, dziesięcio-dziewięciolatkowie, czyli chłopcy urodzeni w dwa tysiące piątym i szóstym, mają trzy razy w tygodniu trening. Grupa w zasadzie tego rocznika dwa tysiące piątego, która jest de facto under dziesięć, ma trzy razy w tygodniu zajęcia. Tutaj ta grupa najstarsza no już ukierunkowana jest na, na zdobywanie konkretnych umiejętności piłkarskich, przygotowujących do ewentualnego awansu do grupy zasadniczej U jedenaście i wtedy w wieku właśnie U jedenaście kończymy, kończymy nabory, wtedy już prowadzimy aż do wieku under szesnaście zespoły piłkarskie, tak zwane już wyselekcjonowane.
Dobrze, a gdzie ewentualnie rodzice powinni się zgłaszać, żeby zapisać swoje pociechy?
Zapraszamy na obiekt na Witomino przy ulicy Nauczycielskiej dziewięć, obiekt profesjonalny z oświetleniem, z zapleczem socjalnym. W okresie jesienno-zimowej, późnej jesieni, zimy zajęcia prowadzimy w salach sportowych i halach piłkarskich na terenie Gdyni. Takie dwie hale są. Są także hale sportowe przy szkołach, głównie w dzielnicach północnych, tam koncentrujemy swoje zajęcia. Także zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej s i myślnik arka kropka gdynia kropka p l. Tam są wszystkie informacje dotyczące naboru w zakładce klub.
Dziękujemy bardzo za rozmowę i zachęcamy jak najbardziej do zgłaszania swoich najmłodszych dzieci do, do szkółki piłkarskiej.